Wiatr był okropnie zarozumiały. Zadzierał nosa do góry i wrzeszczał na całe gardło, że nikt nie umie fruwać lepiej niż on i nikt nie potrafi śpiewać tak pięknie jak on. To prawda, przyznały drzewa, ty śpiewasz głośno, ale naszym zdaniem ptaszki śpiewają ładniej. Ptaki? A gdzie one są? Nie widzę ich, powiedział wiatr. Schowały się przed tobą w naszych zielonych gałęziach, bo bały się, że potargasz im piórka. Dmuchałeś przecież tak mocno. Wiatr powiedział, zaraz dmuchnę jeszcze mocniej. Tak mocno, że pozrywam wszystkie liście i wygonię wszystkie ptaki z lasu. Wtedy nikt już nie będzie mówił, że śpiewają ładniej niż ja. Tak właśnie zawołał i zaraz zaczął oskubywać liście z drzew, wyjąc na cały głos. Ptasich śpiewów ja nie lubię, więc oskubię liście z drzew. A jak liście z drzew oskubię, to zamilknie ptasi śpiew. I wtedy odezwały się dęby. Stanęły w obronie ptaków. Nie pozwolimy, żeby wiatr pozrywał nasze liście. Nie stracą ptaszki schronienia. Powiedziały twardo i tak mocno trzymały liście na gałęziach, że wiatr rzeczywiście nie mógł ich zerwać. Przez całą jesień dmuchał i szarpał, szarpał i dmuchał i nic. Nie zerwał liści dębowych w październiku, nie zerwał w listopadzie i nawet w grudniu mu się nie udało. Dębowe liście skręciły się, pomarszczyły, posiwiały od szronu, od śniegu i mrozu, ale ani wiatr, ani zima nie zdołały ich strącić z dębów. A na gałązkach pod osłoną liści każdego dnia siadały ptaszki i wesołą piosenką dziękowały dębom za to, że dały im schronienie, że obroniły przed zimnem i wiatrem. Tak było kiedyś i tak jest do tej pory. Od listopada aż do kwietnia, czyli od, teraz mamy październik, czyli od listopada, od następnego miesiąca, aż do kwietnia, czyli aż do wiosny, aż do świąt wielkanocnych, wtedy, kiedy na innych drzewach nie ma już ani jednego listka, dęby mocno, najmocniej jak mogą, trzymają swoje brązowe, pomarszczone i poskręcane wiatrem liście na gałęziach i starają się nie zgubić ani jednego z listków. I zawsze każdego roku wygrywają walkę z wiatrem i mrozem, a ptaki dziękują im za to swoją piosenką. Koniec.
Dziękujemy bardzo.
Teraz, teraz zobaczymy, czy słuchaliście dobrze. Jakie to, dęb, jakie, jakie to drzewa nie tracą listków?
Dęby. Dęby.
A dęby są bardzo wysokie czy bardzo małe?
Bardzo wysokie.
A jakie, y, co rośnie na dębach?
Liskie.
I co jeszcze?
Żołędzie.
A jakie zwierzątka najbardziej lubią żołędzie?
Wiewiórki.
I?
I?
Dziki.
No.
I jeszcze jelenie, sarenki i te zwierzątka, które są w Pszczynie. Jak się te zwierzątka takie duże nazywają?
A właśnie,
Dziki.
A do dla kogo zbieramy
dla kogo
Jeszcze większe.
żołędzie?
zbieramy dzieci żołędzie?
Żubry.
Właśnie! I żubry uwielbiają żołędzie, tak?
Tak, tak.
Tak.
Pani Agnieszko, jakieś pytania?
W zeszłym roku, tak się chcemy pochwalić, właśnie zdobyliśmy drugie miejsce, bo zbieraliśmy żołędzie i dostaliśmy taką nagrodę, że mieliśmy wejście do zagrody żubrów. Właśnie dzieci pięknie zbierały żołędzie w zeszłym roku. I teraz mamy też akcję, też zbieramy.
To dlatego, to dlatego te żubry są takie duże, bo wy je karmicie, tak?
Tak.
Świetnie.
I co podobało Wam się, jak pan Paweł czytał?
Tak.
Pięknie czytał, prawda?
Teraz musicie pamiętać o czym? Że drzewa są bardzo, bardzo ważne. I trzeba o nie dbać i trzeba ich jak najwięcej sadzić, tak?
Tak.
To teraz kto posadzi drzewo?
Ja.
To,
I niech rośnie razem z wami w waszym ogrodzie.
to ja mam taki pomysł. Wy już pewnie wiecie o tym, ale pójdziemy teraz wszyscy razem zasadzić drzewo u was na podwórku, ok?
Tak.
To panie was zabiorą, idźcie się ubierać, ja się też przygotuję, dobrze?
Tak.